Witajcie na, cześć, witajcie na pierwszym filmie na tym kanale. No i dziś nagrywamy Minecrafta, kiedy po prostu będę próbował, o tutaj widzicie jest survival, jak rozwalam sobie drzewo. I dziś na filmie po prostu będę zdobywał setny level. Fajnie, jakby mi to się udało. I robię to za pomocą mrocznych szkieletów. Ale pewnie pomyślicie, skąd je masz na normalnym świecie. No po prostu takie spawny mam, nie? I patrzcie, dlatego je wybrałem, że one, że tym mieczem, który ja mam nederytowym, to je się rozwala na hita, nie? Nederytowy miecz to jest pogromca nieumarłych pięć. To jest. I niezniszczalność trzy, to są te enchanty. I patrzcie, jak się szybko je rozwala. Już mam osiemnasty level. Miałem siedemnasty, bo wcześniej też sobie trochę tego na, na, ponabijałem. I ten, nie? Piszcie, jaki fajnie by był ten kolejny film. Może być z Minecrafta, może być z innych gier, bo to jest kanał gamingowy. Też wpadajcie na mój kanał Plus i na mój kanał główny. Nie? Dobra. I patrzcie. On nie zrzucił mnie! Ale gościu. dwudziesty piąty level on mnie rzucił. Nie możemy zginąć, nie możemy zginąć. Z takim levelem. Nie, nie. Okej, udało się. I teraz jak zejść? To ja tak machałem ekranem, bo ja to robię na telefonie, a tak machałem ekranem, bo po prostu nie wiem czemu. Mam dużo mieczów, więc wezmę sobie dirta, żeby się podbudować trochę. I oczywiście wyjść. Ym, teraz powywalam te wszystkie miecze, bo niepotrzebne mi. I w ogóle te y, też dają dużo węgla te mroczne szkielety. Nie wiem, ile się dropło tych czaszek, ale po prostu ich nie podniosłem, bo podniosłem same miecze, nie? Szybko wszystko powywalamy. I okej. Idziemy dalej. Ale to jeszcze rozwalimy owieczkę, bo ja muszę coś zjeść. Idziemy w ogóle na polowanie czegoś. Szybko. Rozwalę tą świnkę. W sumie nie wiem, po co to drewno. Może sobie piecyk zrobimy. Z tego, żeby przypalić. Albo wiecie co? Chyba nie. Nie robiłem piecyku. Zjem takie surowe. Potem tak zresztą na cięciach sobie zrobię ten piecyk tak czy tak. Bo... No bo inaczej by się nie dało, nie? Cały czas mi się ten... Tak jakby schodzi ten...
A, jeśli chodzi o te itemy porozrzucane, no to po prostu ja wyrzucam te takie śmieci, które dostaję od szkieletów. To T N T. Skąd było T N T? Ej, a, pewnie też skąd mam spawny. Spawny mam z Game Moda. Po prostu inaczej to by się nie dało. A jakbyście chcieli na survivalu, jak dobijam sto level, to no to musi być sto łapek w górę. Bo inaczej się nie da. Serio mega trudne to też było tutaj na tym filmie. Chyba z tego co wiem. Dobra, nie będę wam mówił. Po prostu porozpimy je trochę. I teraz zaraz porozwalamy. trzy, dwa, jeden. Teraz. I teraz tak sobie porozwalamy. Ten film trwa chyba osiem minut. Czy tam osiem i pół? Nie wiem. Powinien tyle trwać. Z cięciami. I szybko to porozwalajmy. A na moim y, kanale Plus nagrywam takie tam inne gry. Też. Czy tam takie inne różne rzeczy. Na tym nagrywam gry. A na głównym nagrywam tak jakby wszystko. Nie? Jeszcze sobie trochę tu ich... A, jeszcze jeśli chcecie, nie chcecie tych białych pasków po bokach, co są u góry i na dole, no to po prostu napiszcie w komentarzu, ja je usunę, bo wiem jak. No. Więc szybko idziemy jeszcze po jedzenie, bo jestem głodny. I szybko sobie tylko zamienimy mięso z tym, czy tam wołowinę. I chyba będzie zjedzone. Dobra. Idziemy jeszcze trochę ich porespić, bo mamy dwudziesty dziewiąty level. Znaczy już są, no to tylko pospawnujemy trochę i poniszczymy. Jeśli chcecie zobaczyć o moją może serię Survival, no bo tu nie byłem na Survivalu do końca, bo przelogowałem się z, no, z trybu kreatywnego na tryb przetrwania i tak ten. I tak, a po, po angielsku to chyba jest Game Mode i Survival, nie wiem. Chyba. I dobra, porozwalamy je tutaj chwilę jeszcze. No i do trzydziestego levelu może. Jeszcze je dobijemy. Dobra, trzydziesty level, idziemy. Zrobić spawn pointa, żeby jak zginiemy, jak wpadniemy do nich po prostu, żeby się gdzieś indziej nie zrespić. Bo nie miałem na tamtym łóżeczku spawn pointa jeszcze. Ile tam jest itemów teraz?
Jest, jest, są jeszcze jakieś świnki? Nie wiem. Mi się przydały. O nie, słuchajcie, było cięcie. I stała się rzecz normalnie, wow, wpadłem do... No wpadłem do tych szkieletów i straciłem cały level. level. Już miałem czterdziesty. Po prostu zrobiłem cięcie, żeby zrobić, jak miałem już pięćdziesiąty, a miałem jakiś czterdziesty szósty level i no wpadłem do tych szkieletów i zginąłem. Nie. Najgorzej. Tyle to robiłem. I nic. Nie. Więc jeśli chcecie kolejny film z tegoś takiego, to dawajcie łapkę w górę, ale myślę, że jak sobie wbijam setny level, już nie będzie takiego filmu. Chyba, że, że zostawicie sto łapek w górę, to wtedy zrobię to na survivalu, nie? I ten, i... A jeśli, i to jest pierwszy film w ogóle na tym kanale, więc zostaw łapkę w górę. A jeśli będzie tutaj dziesięć łapek w górę, to robimy kolejny film, tylko że jakiś taki lepszy, fajniejszy. Nie? Na tym kanale chyba jest dwadzieścia subskrypcji? Jakoś tak? A wiecie, skąd zrobiłem te szybko dużo tych panczoków? Bo po prostu jak rozwalam jedną świnkę, to zrobiłem mi trzy, czyli jak zabiję dziesięć świnek, to dostaję trzydzieści tego, dlatego mam tyle tego w piecykach tych przypalonych. Dobra, jeszcze na koniec odcinka tutaj sobie walniemy krówkę. trzy, dwa, jeden. Pff. Dobra, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!